Proszę, próba. Akcja.
W życiu nie widziałam cię w takich pierścionkach prywatnie.
No właśnie.
Takiej eleganckiej, znaczy nie, że nie jesteś elegancka, ale...
<laughs> Bądźmy szczere, nie jestem na co dzień elegancka. Jestem dresiarą, nie mam żadnego pierścionka, nie noszę biżuterii, aż tu nagle, słuchaj.
Przyjechała pani Julia.
Mam garnitury, mam super bucik i takie tam.
Piękne <laughs> pierścioneczki. Czyli jesteś już w postaci, jesteś już Julią, która jest prawniczką, ma wspaniałego męża granego przez Cezarego Pazurę i dwie córki. I wydawać by się mogło, że wszystko jest cudownie, ale...
Na samym początku tego serialu i pierwszego odcinka dowiaduję się, że mój mąż mnie zdradza i to od 2 lat.
O, straszne.
O.
Mąż, który jest lekarzem, tak? Ginekologiem.
Mamy pierwszy dzień na planie, wszedłem i od razu powiało grozą, bo Magda już jak stałem za kamerą, to mnie inaczej ustawiła niż reżyser.
Mhm.
Mówię, oho, czyli będzie jak w domu.
Przyszła kierowniczka.
<laughs>
Mi się wydaje, że tak lepiej by było, że ty tak poszedłeś zobaczyć, kto to, kto to, kto to.
Cezary Pazura powiedział mi, że przyszedł na plan i od razu wiedział, <laughs> kto tu będzie szefem.
Dlaczego?
Dlatego, że to ty poprawiałaś, jak ma stanąć, a nie reżyser.
On?
On mówi tak, jak w domu.
Nie! Nie! Nieprawda! Pomyliło mu się coś z domem.
To kto będzie najważniejszy na planie? Kto będzie decydował o wszystkim?
Cezary Pazura. Na pewno. <laughs>
<laughs> Okej, to on jest tu rozgrywającym.
A jak? Oczywiście.
Choć nie, ja mam poczucie, że to jednak Julka, że to jest, że siła jest kobietą.
Śmieję się. Nie, no tutaj jest, Julka jest napisana dosyć, no ma fajną rolę naprawdę do zagrania, więc kobieta, silna kobieta.
Piotr Stramowski przed chwilą mi powiedział, że jest jedna osoba na planie serialu Tajemnica Zawodowa, która rządzi i to jesteś ty.
Nie, no nie, no Piotr Stramowski przesadził albo mówisz nieprawdę teraz, bo przez maseczkę nie odczytuję, wiesz, <laughs> czy to jest żart, czy nie.
Nie no, tak powiedział.
To miły jest, no miły, miły.
Miły jest?
Nie, no to tak nie jest.
Ale wiesz, no czy twoja postać rządzi? Może o to mu chodziło, nie?
No właśnie, tym bardziej nie, moja postać nie rządzi, rządzi moja filmowa żona, czyli
Czyli wszystko kręci się wokół Julki, która no, już w pierwszym odcinku okazuje się, że próbuje ciebie ratować, ale okazuje się, że nie jesteś tym, za kogo cię miała.
tak. Tak, bo ja też pierwszy raz gram tak złożoną postać. No jak obronić faceta, który ma wspaniałą żonę, wspaniałe dzieci, a jednak ma romans.
Dwie córki. Mhm.
Wiesz, to bardzo ciężko będzie to wykonać, tym bardziej, że ja wiem, co się stanie, a nie mogę tego powiedzieć.